Aliens. This time, it's war.
No, siema.
No cze.
No, także, no, okej, no.
No cze. Przyłapaliście nas w trakcie napijania się.
Napawania się może tą grą.
O, też.
Napawania się.
No, skończyliśmy w sumie jedną całkiem misję dość szybko, więc mamy powody, żeby być radosnymi. Teraz czekamy. O, zaczynamy.
Zaczynamy.
Więc udało nam się ograniczyć czas czekania w lobby do minimum, co, jak rozumiem, zawiedzie niektórych naszych fanów, ale...
Tak, możemy zrobić specjalny odcinek, w którym się tylko zapraszamy do gry i nic więcej nie robimy.
O!
Co to Dobra, pytanie za milion punktów. Co to jest kurwa ksenotaran? Na multi możesz grać ksenotaranem. <laughs>
Nie jestem pewien, czy chcę znać odpowiedź na to pytanie. Bo to by zakładało, że będziemy grać w multi deathmatcha kiedykolwiek, a nie, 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 nie.
Nie, nie, nie będziemy.
Nie.
Nie, nie, nigdy.
To już prędzej w Cindy byśmy zagrali jeszcze raz.
No pewnie, że tak.
Ale ksenotaran to kurwa brzmi hardkorowo.
No bo to jest taki ksenofoniczny taran. Albo ksenofobiczny wręcz. Ty!
Kurwa, to jest burza.
Ja mam w lewym górnym rogu te tagi, kiedy mówią NPC. A
No tak, no
No.
Olej.pl gra w Robin Hooda, pozdrawiamy.
przecież. Tak, tak. Pozdrawiamy albo i nie.
<laughs>
Mhm.
Obiecuję.
Ziu.
Bo rozumiem, że też się nagrywa ten, nie?
Tak, niestety Steam Overlay też się nagrywa.
Overlay. Tak, też się nagrywa overlay.
Dlatego na to zwracam uwagę.
Zależy czy niestety, właśnie mi się to podoba. Ale to się da wyłączyć, to wszystko.
Nie no, to jest przydatne, jeśli Steam Overlay jest ważny dla twojej nagrywki, a w naszym wypadku nie jest szczególnie ważny. Ale pozdrowić Oleja w takim wypadku zawsze można, więc...
Nie wiem. YouTuberzy nagrywają wszystko jak leci. Często widać jakieś achievementy, srenty, zaproszenia tam.
Choć co ciekawe, Open Broadcaster z jakiegoś powodu nie łapał mi tego overlaya.
Bo był głupi. A ten trzeci, co był głupi, poszedł do łączności.
Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta na ten trzeci co był głupi poszedł do łączności.
Ti, ti, ta, ta, ti, ta, ta, ti, ti, ta, ta.
I pozdrawiamy wszystkich, którzy oglądali 13 posterunek.
Aha.
Czemu wracasz, Ignus?
Wracam?
Może coś zgubił.
No?
A, okej.
I wiesz, azymut pomylił.
No dobra.
<laughs>
No.
Wiżu soldat pracownika.
Soldat przeciwnika?
Te...
U nas goście.
U nas goście. W sumie jak tak wspominam, to lubiłem nawet te komunikaty głosowe z 2142.
No, minuta do Tuska.
3, 2, 1, Tusk.
Jesus Christ, ale się synchronizowało. <laughs>
<laughs> Mówisz?
To by było. 3, 2, 1, Jesus Christ.
<laughs> No niestety w nagrywce prawdopodobnie to nie będzie, bo synchronizujemy do mojej kamery. Ale no cóż. Au, coś we mnie strasznie strzela.
Tak, mam pytanie.
O, pan O'Neill. Czemu pan O'Neill tutaj wszedł w tą ścianę i sobie... No dobra, chuj, jebać się.
No to jest drugie pytanie, ale moje pierwsze pytanie brzmi, czemu my idziemy przez jakieś kurwa jaskinie zamiast iść po powierzchni?
No bo kurwa jest bezpiecznie wtedy, nie wiesz?
<laughs> Biorąc pod uwagę, że to są kurwa jakieś jaskinie obcych z HR Geigerowskimi ścianami, to nie jestem tego w 100% pewien.
Takim?
HR Geigerowskimi.
Ty, na górze działo na...
No.
Ty, tam jakiś dział napierdalał na górze.
Tak, jest działko na górze.
No i właśnie cię musimy podnieść w efekcie.
Wiem, uciekam.
I need a reboot!
Twoja animacja wstawania była. I need a reboot!
No.
Żaden ksenos przez to nie przejdzie. O, ta polska wersja
Żaden.
Czy po polsku są ksenosy?
językowa tak... No tak było napisane.
<laughs> Okej.
Okej, wlazłem tutaj na ten.
No, dzień dobry.
Oj, to zamknąłem go. Kurwa. Zamknąłem i się steleportował, jebany.
Hehe.
Jakbyś chciał, wiesz, mojego kama, to polecam. <laughs>
Spoko. Spoko, właśnie mówcie mi zawsze takie momenty.
Właśnie obcy przeze mnie przeleciał.
O, właśnie w taki sposób. Mówcie mi takie momenty, kiedy dzieje się coś bekowego, bo wtedy mi łatwiej jest montować.
No wiemy, wiem.
No, no.
Acknowledged.
Acknowledged. Reporting.
Affirmative.
Acknowledged.
Roger that.
Roger that.
Ty w ogóle mam chyba jakieś ulepszenie broni mogę sobie zrobić.
No ja teoretycznie też, ale ulepszam tylko shotguna, bo tylko shotgun jest warty mojej uwagi. Tylko shotgun tak mnie pokocha.
Shotgun?
Tak. <laughs>
We're gonna take down two APCs between the three of us.
O nie!
Two APCs.
Jezus, ten dźwięk, Boże.
O!
Głośno jest.
To jest chyba ten twój ksenotaran, co tam właśnie pobiegł.
Xenotaran, no nie wiem.
<laughs>
Ja jestem tak daleko za wami, że nie widzę go.
O, to smuteczek będziesz musiał obejrzeć na nagraniu.
To będziesz to na filmie zobaczysz finalnym.
No, 45 klatek na sekundę.
O kurwa.
Co tu się kurwa dzieje?
No.
O nie, 60 teraz.
Nie można strzelać do tych na górze, rozumiem, tak?
Go! Recon! <laughs> Czy my ich właśnie minęliśmy i nawet w nich nie strzelamy?
Ale to jest ich pięciu było, my tu wyrżnęliśmy dużo więcej.
No ja wiem, tylko...
Możemy na sam koniec zrobić statystyki, możesz policzyć x na sam koniec tego, ile kto zabił.
<laughs> Nie wiem, czy będę miał siłę.
Kurwa, ja tu wczuwam się te filmiki, bo nam Bella umiera, a wy to takie głupoty pierdalacie tutaj.
No.
Powiem ci tak, jak...
Przepraszam, Bella, naprawdę nie chciałem.
No. Powiem ci tak, jak graliśmy w Borderlandsy, to każdy z nas srał z góry do dołu na to, co się fabularnie tam działo, tylko po prostu lecieliśmy do kolejnego questa, żeby jak najszybciej mieć to ze sobą.
Ale tu ci Bella nie umiera.
Oh no.
Borderlands to ci Bella nie umierała.
O nie, kolor się zmienił! I
O
O kurwa.
cutscenka!
cutscenka, ale wcześniej nie było tego lekarza tu w środku.
O nie, on teraz pobiegnie i mu walnie w ryj.
Pomóż koledze, wypierdol mu bułę?
You make a fucking sound and your brains are what they find in the garbage tomorrow. Not if you understand.
Sprawdź mu prostatę, zanim go zastrzelisz.
Bell, lie down on the table.
A, okej, dobra, wiem.
She had
No tak, przypomniałem sobie, co się dzieje.
left a baby one in her chest.
<laughs>
How do you get it out?
Haha?
You can't.
Nieprawda! Już tyle razy to robili w filmach wszystkich.
Trust me. We've tried to extract the gestated life form.
O'Neill, just let him speak. It's okay.
Emocje.
No, po prostu.
A podniósł go dlaczego?
All the drama.
The embryo will extract fluid and nutrients from the host to construct a placenta, but it's not like a human's. The placenta is like a weed rooting itself into every organ in the chest cavity.
Smoke weed every day.
<laughs> Takie dramaty się dzieją, a ty.
<laughs>
If you could surgically remove the embryo, the placenta
Ja mam napisane, że łożysko działa jak nowotwór i co ja mam kurwa pomyśleć sobie?
cancer.
No, uczysz się biologii.
Olej znowu gra Robin Hooda tymczasem.
Tak, pozdrawiamy Oleja.
Drugi raz.
Tak.
You just
W sumie pozdrowić możemy też Robin Hooda.
die.
Taki drama się tu dzieje.
No, takie drama, że aż się napije.
Knock him out.
<laughs>
No mówię, pomóż koledze, wypierdol mu bułę, no.
Is it hot in here?
Hey.
It's getting hot in here, so take off all your clothes.
Jak to u was było? Bo u mnie było hej ptysiu. <laughs>
Is that Marine?
Ja już nawet nie pamiętam.
Takie że poważne rzeczy się dzieją, ale tak po prostu wiesz, śmichy, chichy takie.
A lot of ashes, Bell.
Pełen dramat.
Ura.
Ura?
Ura, fura i fryzura.
A przynajmniej nie Bush.
No, przypierdolić go.
No
No jebnij
To jest dawca.
tak, no.
mu! No nareszcie. Zastanawiał się, kurde, 5 minut.
Ale z niego został taki lak.
No fiflok taki został, no.
Weber. Taki Frank Weber.
I kurwa, kutas taki zwiędły trochę.
No i chuj, no. To co, idziemy na piwo?
That was our agreement.
No.
Ura. Powiedz ura.
Aleluja.
Powiedz ura.
Ura?
Ura, fura i fryzura.
Sulaco
O nie, my dalej gramy.
Dobra, no.
Co się stało?
1. Agree.
A kurwa, da się wskoczyć do niej?
Zaraz spróbuję.
Nie, nie da się.
Chyba się nie da.
Muszę być...
To, <laughs> ale że
Nie.
The subject
wiedzieli, że gracze by to robili. <laughs>
didn't make it.
Nie.
Requesting hostage extraction parameters.
Ale w ryja można jej strzelić.
Tak?
Over.
Powiesz.
Kurwa, normalnie, weź, możesz się jebnąć lutę, no.
The damn
O.
No, ale nie rusza się.
<laughs> Dobra.
To mnie nie pociesza.
Ale jest tam pan lekarz.
Gdzie?
Ej, tutaj mogę stanąć przy tym, musicie mi puścić jakieś tam drum and bassy i tak jak na tym filmie, co X wrzucałeś dzisiaj będzie.
<laughs>
I kominiarkę muszę mieć założoną i zaglądać za
A
Tak.
okno.
weźcie przejdźcie przez lekarza, bo taki on fajnie postać poskakuje wtedy.
A gdzie on jest?
Tup, tup, tup.
No faktycznie, ty.
<laughs>
<laughs> No dobra, już nie będę się nad nim znęcał więcej.
A, tu są kosmiczne jaja. A, Space Balls.
It's the Space Jam! Alright.
A ja ten, co on tam w tym hazmacie robi?
O nie, aktywuj protokoły, kurde, czegoś tam.
Okej, sprytnie. Uuu, no.
A co mu się stało?
Jego boli brzuch.
No, facehugger na niego naskoczył. Będzie u mnie widać na kamerce.
<laughs> Dobrze.
W tym hazmacie.
Chyba mamy to wcisnąć.
Kurwa. A co jest komputer wy? Aha, coś tam Weyland, tak?
No.
Weyland Yutani, no.
Komputer wy.
Retrieve dog tags. K. Barrington.
Ej, nie można strzelić do niego w ogóle, nic nie można zrobić z nim.
No bo to nie jest ragdoll, to jest koniec animacji po prostu.
To jest kurwa, wiesz, Ignus, życie.
O nie, tu są kurde frajerzy z Weyland Yutani i właśnie mnie jeden po ryju postrzelił.
Tam są.
Dlaczego my nie możemy założyć tych hazmatów?
To jest bardzo dobre pytanie, które
O, <laughs> dostał w ryło.
zadawałbym chętnie, biorąc pod uwagę, że właśnie wkraczamy. Czemu olej molestuje tego Robin Hooda cały czas?
Pozdrawiamy po raz trzeci.
To było czwarty chyba.
Trzeci. <laughs> No.
Trzeci?
O, jakiś grubas na fotelu.
A to jest kolej.
A.
Bo olej odpala, stwierdza, że jednak nie, że nie, jednak mu się nie chce, że jednak mu się znudziło i dlatego wyłącza.
Ja znalazłem żyjącego typa z facehuggerem.
I włącza jeszcze raz chwilę później.
<laughs> Czyli mówisz głęboko niezdecydowany.
Okej. Czekajcie, czekaj, zamknę te drzwi. O lol, to truchło wcale nie ten.
Jak blondynka.
Wcale nam nie blokuje drzwi i tak dalej.
No bo po co?
Będzie widać na filmie. Jak tam po prostu się.
No, no.
Nie wiem. Blurred Lines.
Okej, dobra, przetransportowało mnie dalej.
The good one.
Locate and rescue the Marine.
I know you want it. I know you want it.
Kto?
Kurwa, te. Czemu te obce wyglądają jak krewetki?
Wiecie, że my mieliśmy chyba właśnie opcję skradania się przez chwilę?
Wiem, ale przyjebałem typowi, wiesz, tam. O, ale łeb mu odpadł. No.
Au, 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 au. Boli mnie dupa.
Miał, miał, miał.
Boli mnie dupa, a policję pierdolę. Wiedzą o tym dzieci w każdej polskiej szkole.
Co? JP na 80%, bo się trochę boję?
<laughs>
Co? JP 12%?
To jeszcze przed tym, to jest scyzoryk, kurde.
Tak.
Lata 90., młoda Polska i chujowy polski hip-hop.
A dzisiaj Scyzoryk jest posłem, nie?
Kurwa.
<laughs>
Żadnym pociskiem mi nie trafił i jebany.
To jest też, kurde, kawał śmiechu. No ale cóż.
Cicho, nic nie śmiej się, bo jeszcze wiesz, przyjdą do ciebie o 6 rano.
A tak, bo nas władza przydupi.
Tak jest.
No, no. I jakby co, to nie puszczaj tego fragmentu, wiesz, od tyłu.
Cancel neurotoxin release. Releasing the neurotoxin in 3, 2, 1.
Release the Kraken.
Release the Kraken.
Ej, mogę wciskać te guziki i nic się nie dzieje w ogóle.
No to...
No bo to jest taki fejkowy alarm.
To jest Cancel Neurotoxin Release, ej.
<laughs> To może chyba mamy to wcisnąć wszystko.
To nie będzie nie będzie już Deadly Neurotoxin, niestety.
I dlatego... A dlatego to nie działa.
W sumie...
Bo...
No, mów. <laughs> Bo ja mam głupie coś do powiedzenia.
Nie, no.
<laughs>
No ja tak samo, więc możesz być pierwszy.
No ogólnie zawsze się zastanawiam, co się stanie, gdyby się dojechało do końca tego licznika w portalu jedynce, bo nigdy tego nie zrobiłem.
Nie?
Nie.
Giniesz.
Tak?
No.
No po prostu, czarny ekran się robi i koniec.
To smuteczek.
Ja dojechałem kiedyś z ciekawości.
No widzisz. I idziemy przez więcej jaskiń, bo to jest najwyraźniej najwydajniejszy sposób na... No dobra, to nie są jaskinie.
Nie, to nie są jaskinie.
<laughs> Okej. Jestem
Sieje frajerem.
Ej, dlaczego nie można wsiąść?
oficjalnie...
Dlaczego nie można wsiąść do tego?
No byłoby fajnie.
Przejechać tym.
Byłoby fajnie, gdyby można było.
No.
Ale po co?
No po co? Przecież na piechotę.
Przecież można iść piechotą.
Przypomina mi się ta misja w Battlefieldzie. O fuck.
O, ale oni mogą.
Co?
Uuu! Przypomina mi się ta misja w Battlefieldzie 3, w której tam konwój Humvee trzeba było osłaniać na piechotę we dwóch.
Kurwa była. Tak, to był najbardziej pojebany pomysł.
No.
To było smutne bardzo.
Dajesz, panie O'Neill.
Czyli jak rozumiem, my mamy rozwalić to APC? Czy co?
Nie wiem. Musimy chyba bokiem.
Nie wiem, coś...
A, okej.
Ja nie wiem, co się kurwa dzieje.
No ja też, szczerze powiedziawszy. Czyli to APC nagle przestało funkcjonować, po prostu se tam stoi, jak rozumiem.
No, tu stoi drugi.
Nie, no strzela.
No bo mówili, że są dwa, ale... What? O nie, straszne APC.
Straszna APC.
I tam siedzą buce z Weyland Yutani i ja nie wiem, gdzie my mamy iść, ale chyba nie tu.
Ale dobra, ogólnie widzę, że kolega O'Neill ma to maksymalnie w dupie i idzie na...
No, wiesz, on jest najbardziej uprzywilejowany, bo on jest NPC i nigdy nie umrze.
No i on to sobie widać, że ta gra jest tak inteligentna, że zdaje sobie z
Uuu, zginąłem, uuu.
Oj, zaraz ja zginę. No i zginąłem.
Pozdrawiamy Oleja.
tego sprawę.
Pozdrawiamy Oleja, który jest świadkiem, jak umieramy.
Tak.
Ale czemu żeście poginęli?
No bo z tego samego powodu,
Kurwa.
No bo...
dla którego umrzesz ty.
Łe, łe,
No, bo
Łe, łe, łe.
łe.
żeście trafili w ogóle na taki fragment, gdzie nie da się uratować was po prostu.
Właśnie próbowaliśmy przeskoczyć tam kamień i nie mogliśmy, obaj.
No.
No a w tej grze się nie da skakać tak mocno. To jest kurwa oczywiste.
No chyba, że z wyjątkiem tych miejsc, kiedy wiesz, kiedy akurat nie trzeba skakać wysoko.
Kurwa mać. No. No dobra, wróciliśmy we względnie rozsądne miejsce.
Ale pamiętajcie, możecie używać ksenowizji.
No Russian? Jakiej ksenowizji?
No mi takie porady się udzielają teraz wszystkie.
A on tu już był.
No.
A jebany.
A to ci skurwesyn.
Cwaniaczek.
Ja to miałem żartować, że pamiętajcie, no Russian, ale no cóż.
Tak, tak. Hehehehe.
No.
Haha, X tak się uśmiałem, że normalnie, kurwa.
No to jest chyba najbardziej smutne tutaj, że Call of Duty jest lepszą grą, no.
Uuu, APC straszne.
Ponownie. Które wymijamy.
Znaczy wiecie, możecie mówić co się chce, ale Call of Duty jest lepszą grą od wielu gier.
No, w końcu mieli tyle lat na dopracowanie formuły.
No.
Jednak.
I tam stoi drugie APC, tak?
No i ono w nas strasznie strzela, ała. I co my mamy do kurwy nędzy zrobić?
No idź to pójdź dookoła gówno, tylko tutaj. Nie tam, gdzie wy żeście poszli, bo wy żeście kurwa poszli źle. O.
No tutaj, no wiem.
No, przez płotek.
Już teraz widzę, no.
A, okej.
Jak Wałęsa, no. Chodźcie, chodźcie.
Mi was tutaj potrzeba.
O, widzisz, checkpoint był.
Au, kurwa! Pistolet! Zabił mnie frajer. O, ale przeniosło mnie do was.
Co?
Co?
Tak, widziałem.
Wstałem! <laughs>
Co to było?
Żeś truchnął nie w tym miejscu całkiem X.
Ale ty padłeś na podłogę, ale się podniosłeś, a w tym momencie jak mi się ekran przyciemnił, to po prostu nagle zacząłem zdrowie tracić, tak wiesz.
Padłem na podłogę, wy przeszliście dalej. No właśnie, ja z kolei padłem, przyciemnił mi się ekran i przeniosło mnie do was w pełni zdrowia.
Gdzie my mamy iść w końcu?
Nie wiem, to APC zniknęło.
No.
No, faktycznie. No mówię, to było taki tymczasowy pojazd, on tylko 5 metrów potrafi przejechać.
Mówisz, że się skończyło firmowe paliwo?
No. <laughs> A, dobra, jest APC. Force the APC back beneath the crane's payload. Dobrze, gro. Spróbujemy.
Shoot the fuel tanks around the APC!
Okej.
Ja nie widzę fuel tanksów.
No ale NPC zobaczył, albo Ignus.
O! Wybuchło.
Nie ja.
No to NPC nam pomaga.
O, zginął. O, nie, zginąłem.
O nie, już ci idę pomóc. Ignus, przeżyj to.
O kurwa.
Czy ja ci podniosłem swoją dupą właśnie?
Nie mam pojęcia.
A, o, teraz ja leżę.
Mówisz, że mu robisz analne podniesienie?
No, bo <laughs> wstałem kompletnie za nim, a nadal miałem ikonkę podnoszenia i w nią kliknąłem, no.
Kurwa.
Get me out of here.
I need a reboot.
<laughs>
<laughs> Tak.
O nie, Boots as well and Yutani.
Gdzie on strzelał? W kogo on strzelał w ogóle? Bo jakoś bokiem tak stał.
Nie mam pojęcia. I nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Wow.
O, coś znalazłeś.
Okej, ja zrobiłem przed chwilą teleportację przez <laughs> płotek.
<laughs> Okej.
<laughs> Tu się takie cuda dzieją.
Cuda nie widzę. I jak rozumiem, to APC nas nie widzi.
Nie, przecież zabiliśmy prawie.
Okej.
Wiecie co?
Jej! Tacy jesteśmy, kurwa, bohaterscy.
Zajebiście się zgniotło.
No nie?
<laughs>
Ale na pocieszenie przynajmniej mieli od tego animację.
O, ja przyjąłem <laughs> rakietę na klatę i chuj, idę dalej.
I nic, właśnie tylko połowa armora mi spadła, nie? Też tylko...
Checkpoint.
Thank you.
Checkpoint Charlie?
To buczenie brzmi jakoś znajomo.
No, checkpoint Charlie.
Tak, kurwa, buczenie brzmi tak samo jak każde inne buczenie.
Nie, ono brzmi...
Od 20 lat kłóci się z transformatorem.
Nie.
Tak.
Przestań buczeć, a transformator na to.
<laughs> Znaczy nie, ja zwracam uwagę na to, że brzmienie brzmi podobnie.
Nie, to by było bu, bu, bu.
Brzmienie brzmi podobnie jak to z Half-Life'a dwójki w jednej końcowej misji.
W takim, kurde. No są tam 3-4 windy pod rząd i trzeba przejechać.
Takie buczące? <laughs> No są, ale takie buczące buczenie podobne do takiego buczącego buczenia.
No nie?
Takie buczące buczenie nie buczy bez powodu.
No ba.
Jakby to Kubuś Puchatek powiedział. No, hazmaty.
O nie, Ignus nas zostawił.
No, po prostu radźcie sobie sami frajerzy.
Nie no. Ja gonię go.
O nie, zabiłeś jakiegoś frajera, a to jest dźwignia, którą trzeba chyba pociągnąć.
I luta w ryj.
Albo i nie.
Ej, dźwignij, dźwignię.
No, czy ja mogę pociągnąć to?
Shut.
Aha, okej, dopóki O'Neill nie powie, to nie mogę.
Back almost immediately. That won't work for us.
Czemu on w ogóle popukał w te napisy?
Pretty sure.
<laughs>
Crack the regulator caps. All the cells down.
Ła, przerzuciło mnie kawałek.
Backup module will cycle and attack juice which will blow the whole system.
Ma dwa różne komputery, w które musi poklikać.
No power to any of this.
Ale ten odgłos klikania tej klawiatury jest tak wyjebany w kosmos.
Right. Fry everything.
Widzisz?
Ej, może można wejść w niego.
I got the ones I
<laughs> No.
No wiem. To, że się nam się prędzej ustaliło.
Locate and disable 3 cells. Co za frajda z tej strzelanki, panowie, co nie?
No, super po prostu.
Mi się podoba.
Może jeszcze broń tam O'Neilla, jak on tam coś
Idziemy dalej.
Tak, kurde, masturbuje się.
tam klika.
Mówisz?
Wait a minute, I'm still jerking off.
<laughs> Pozdrawiamy Oleja ponownie.
Pozdrawiam Oleja.
Wczoraj czytałem, z tego się spowiada, więc X weź nie bluźnij.
<laughs>
No, pierwszy Power Slave wyłączony.
Dlaczego twoja stara musi być power slave'em?
Tak. Wasze matki są Power Slave.
O, no, racja.
Dobra, łażę tutaj bez sensu, nie mam pojęcia, gdzie mam teraz iść.
No ja też, szczerze powiedziawszy.
Cześć. Jakiś kolega się na mnie patrzy tutaj przez ścianę i nie wiem, chyba spanikował.
Gdzie?
No tutaj się patrzy.
A, okej, to dobrze, że masz to nagrane. <laughs> O nie, oni mają te straszne hazmaty.
A, ten, dobra. Uuu.
I oni są tacy przerażający w tych hazmatach.
Jak żeście tam weszli do środka?
Od góry jest dziura w tym suficie.
No.
Dziura w dupie takie, no mówisz?
No. Ale oczywiście checkpointa nam tutaj nie dadzą, żebyśmy mogli zebrać się wszyscy razem.
No, zawsze, że nie będą...
Jestem.
No, właśnie, no.
Widzę, widzę.
Teraz tego, gdzie tutaj trzeba iść, no, jako ten trzeci.
A wiecie, to możecie Q wcisnąć zawsze, co nie? Na klawiaturze.
O ku.
O faktycznie. A cały czas graliśmy tak na pałę.
Nie, to żeśmy sobie razem ustalili takie coś, że tak to działa.
Okej.
Tylko zapomnieliśmy o tym 5 razy.
No, to tak bardzo po prostu fascynująca ta gra jest, że
No nie. A no cóż, sami chcieliśmy. <laughs> Tak, gdzie my mamy iść?
Wróć do sterowni modułu, kurwa mać.
następnym razem gramy w Dying Light.
No, no.
Link jest fajny.
Dynglicht.
Okej.
You sure you want to do that to all those people out there? They won't have a chance.
Tak!
I guess I should have thought of that
They won't have a chance.
Marines.
Czy
U, patrzcie, jestem O'Neill. Uuu, jestem poważny.
<laughs> No, nareszcie mogę pociągnąć dźwignię, którą chciałem i wypatrzyłem tyle czasu. Wyłączyliśmy moc do elektrycznej, kurde.
O, achievement.
O, achieve!
Wow, mogłem celownikiem jeszcze machać.
I rank up. Rank up na 9. poziom, wow. Czy, aha, okej, skończyliśmy misję. No to kolejny odcinek <laughs> przejechany. W takim tempie to skończymy całą grę.
Tak jest. Może nawet lepiej.
No to, wiesz, inaczej to nie ma, ja nie widzę tylko inaczej, tylko skończyć całą grę.
No. Znaczy, no nie wiem, czy Ignus ma wystarczająco miejsca na dysku na to, ale możemy próbować.
Jo. Spoko.
No jak ci zniknie ikonka nagrywania, to powiedz.
Spoko.
<laughs>
No, tylko muszę wtedy, będę musiał kamerkę śledzić jeszcze. No ale dobra, tak czy inaczej. No to co? To było wpyte do zoo.
No, było bardzo miło. Także pozdro, pozdro.
No na razie.